Moi drodzy, w czasie tych rorat rozważamy w sposób szczególny pierwsze czytanie. Dziś słyszymy fragment z księgi proroka Sofoniasza, który ukazuje nam dwie rzeczywistości. Słyszymy w tym fragmencie z jednej strony na początku o mieście buntowniczym, o ludziach, którzy nie słuchali, przestali słuchać, przestali ufać, nie przybliżali się do swego Boga. Miasto pyszałków. Z drugiej strony, w drugiej części słyszymy o reszcie Izraela, o ludziach pokornych i biednych, wiernych Bogu. Usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej mej górze. I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będę schronienia w imieniu Pana. To jest, można powiedzieć, taki częsty motyw w Biblii, kiedy to Bóg mówi o pokornych i pysznych, kiedy to Bóg poniża pysznych, a wywyższa pokornych. Chociażby Magnifikat, w którym to słyszymy o tym, że Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, że Bóg rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, że strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Wiele razy, na różne sposoby Biblia wyraża właśnie tę prawdę. I Biblia mówi właśnie o tym, że pokornym łatwiej osiągnąć zbawienie. Pan Bóg chce sobie zostawić lud pokorny. Myślę, że każdy z nas jakoś rozumie dosyć dobrze, czym jest pycha i pokora, ale na chwilkę oddajmy głos świętym. Święty Augustyn na przykład powiedział, pokora to fundament wszystkich cnót. Święta Teresa z Awili powiedziała na przykład, pokora polega na chodzeniu w prawdzie. Święty Franciszek z Asyżu mówi natomiast, człowiek wart jest tyle, ile wart jest przed Bogiem i nic więcej. Jednocześnie jest coś takiego szczególnego, że człowiek, który jest, można powiedzieć, tylko stworzeniem, czymś kruchym, małym wobec całego wszechświata, tak łatwo może się w jego życiu coś zmienić, tak łatwo może się rozchorować, tak łatwo może umrzeć, że taki człowiek czasem może uznawać siebie za kogoś takiego, komu wydaje się, że może być samym Bogiem, że może być Panem. Pokora jest więc taką świadomością, w której człowiek zna swoje miejsce, wie, że nie jest Bogiem, wie, że nie jest Panem. Wiem, kim jestem, to znaczy znam swoją wartość, wiem, że jestem ukochanym dzieckiem Pana Boga, ale jednocześnie staję właśnie w prawdzie, jak mówił chociażby święty Franciszek, nie widzę w sobie więcej niż jest. Nie przypisuję sobie więcej niż jestem naprawdę. Bardzo trudno być zbawionym, jeżeli człowiek stawia siebie na miejsce Pana Boga.
Pycha to jest coś takiego, ja będę Tobą rządził, Panie Boże. Święty Ignacy, jeszcze jeden święty, powiedział, tam gdzie panuje pycha, nie ma miejsca na Boga. Pokora jest wielkim zaufaniem do Pana Boga. Ty, Panie Boże, rób ze mną co chcesz, bo ja wierzę, że Ty wiesz najlepiej, co jest dla mnie dobre. Dlatego nie da się wyzwolić człowieka, jeżeli on będzie chciał rządzić Panem Bogiem. Obyśmy dzisiaj przez to słowo chcieli słuchać Ciebie, Panie, Tobie być posłusznymi, bo wierzymy, że tylko Ty nas możesz tylko doprowadzić do zbawienia. Kto słucha, kto ufa Panu, kto jest Bogu poddany, ten jest człowiekiem pokornym. Maryjo pokorna, służebnico Pana, Ty też ucz nas dzisiaj szczególnie stawania się pokornymi przed Panem.